Pozytywna reakcja rynku kryptowalut na ogłoszenie informacji przez Fed, lokalna pompa i kontynuacja ruchu wzrostowego zgodnie z warunkami, o których rozmawialiśmy w poprzednim materiale. Jak wygląda aktualna sytuacja dla Bitcoina, E T H, D O T A i wybranych altcoinów przez Was w komentarzach, czyli piątkowa analiza rynku kryptowalut. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut. Za chwilkę przejdziemy sobie do analizy rynku, omówimy sobie, co się wydarzyło, w jaki sposób ja to rozgrywałem, co się wydarzyło z moimi pozycjami. Omówię również potencjalne dalsze scenariusze. A jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale lub jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam Cię do zostawienia suba, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Przybij dzwona, zostaw łapkę w górę, komentarz i lecimy z tematem. Słuchajcie, zaczniemy od ciekawostki, ponieważ chciałem zobaczyć, czym były spowodowane te wzrosty na Bitcoinie, gdzie pojawił nam się tutaj fajny wolumen. Już Wam to pokazuję. Tak, mamy tutaj tą świeczkę czterogodzinną, bardzo mocny wolumen po informacjach właśnie związanych z ogłoszeniem stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych i cena nam spełniła pewne warunki, o których rozmawialiśmy w poprzednim materiale. W poprzednim materiale, w tym materiale z środy, od drugiej minuty mniej więcej mówiłem o tym, że to było tutaj, mieliśmy to mierzenie, tak, wyrysowałem to mierzenie, mówiłem o tej strefie popytowej i tym wsparciu dla ceny. Zresztą to o tym rozmawialiśmy jeszcze wcześniej w poprzednim materiale poniedziałkowym, gdzie to wyrysowałem. Zrobiłem to mierzenie i zobaczcie, w tym materiale od drugiej minuty <laughs> mówię o tym wsparciu, mówię o tej FIBO sześćdziesiąt jeden procent, mówię o tej strefie i śmieszny zbieg okoliczności tutaj na BitHubie. Autor właśnie ostatniego tego wpisu, o którym właśnie teraz mówiłem, również tutaj zaznacza ten poziom już po tym ruchu i właśnie opisuje, że stąd odbył się ten ruch, gdzie mieliśmy strefę popytową i strefę tutaj wsparcia dla ceny, którą ja tutaj wyrysowałem i również autor wyrysował tą samą strefę. Ciekawe, czy autor ogląda moje analizy, czy po prostu tutaj według swojej wiedzy to wyznaczył. Oczywiście żartuję sobie, chociaż z punktu widzenia, powiedzmy, analizy techniczną zna większość i mógł jakby to tutaj te elementy znać jak najbardziej, ponieważ są to, powiedzmy, elementy ogólnodostępne, natomiast ta strefa popytowa, którą tutaj zaznaczyłem, jest to są, są to elementy strategii, których ja uczę w swoich kursach i tak naprawdę mało traderów o pewnych schematach tutaj wie. Ale tak się fajnie, śmiesznie złożyło. Oczywiście nie mówię tego na zasadzie, że autor oglądał moją analizę i tutaj potem napisał swój artykuł. Absolutnie nie o to mi chodzi, ale po prostu jak to zobaczyłem, to zacząłem się lekko tutaj uśmiechać, że tak to się zgrało. No i w tym materiale również mówiłem Wam o tym, że jeżeli myślimy o dalszych wzrostach, no to musimy wybić tą strefę podażową, skąd odbył się ten ruch. No jak widać, to miało miejsce. Zresztą wczoraj, ok, najpierw jeszcze wrócę do jednej rzeczy. Na Bitcoinie i na E T H Tutaj zaliczyłem stop loss, tak? Zaliczyłem stop lossa, pokazywałem Wam to na moim Instagramie łukasz pacholski kropka p l, bo to nie jest tylko tak, że pokazuję Wam tylko zyskowne swoje pozycje, a straty w ogóle nie. Pokazuję Wam wszystko, jak jest, ponieważ tutaj po prostu nie ma co ukrywać i tak było, tak? Był stop loss zaliczony na Bitcoinie, na E T H. Następnie napisałem moim partnerom edukacyjnym, co zobaczycie zresztą dzisiaj też na Instagramie, że jeżeli ta strefa tutaj utrzyma, czyli wsparcie dla ceny lokalne, to zobaczymy wzrosty do tych poziomów, skąd spodziewam się ruchu spadkowego. No i take profit tutaj zaliczony z tego longa, tak samo na E T H, do tego za chwilkę przejdziemy. I jeszcze jedna pozycja właśnie dzisiaj nam zaliczyła take profit pierwszy. O tym porozmawiamy sobie, znaczy porozmawiamy. Zobaczycie właśnie u mnie na Instagramie łukasz pacholski kropka p l i teraz jeszcze pojawi się tam ankieta do wyboru jednego alta. Wybaczcie, ostatnio zapomniałem, nie wrzuciłem tej ankiety, ale dzisiaj się już dla Was pojawiła. Więc mamy spełnione warunki. Ok, była to pompa tutaj newsowa, pozytywna reakcja na podniesienie stóp procentowych. Dziwna reakcja, zazwyczaj były to reakcje spadkowe, natomiast mamy tutaj pompę newsową. Ja takich pomp nie lubię, dla mnie są one często manipulacyjne, dlatego sobie tutaj spokojnie obserwuję. I pytanie właśnie, czy nie będzie, ponieważ w przeszłości takie pompy kiedy były, to często było recovery, tak? Czyli mamy wzrost newsowy, wybaczcie, ale tutaj są ludzie też się kręcą, gdzieś tutaj sobie kawkę piją, więc tutaj Włochów będziecie mogli słyszeć. Wracając do tego, często widzimy recovery i cena nam po prostu wybija te poziomy, gdzie właśnie skąd, skąd poszedł ten ruch, ruch newsowy, no bo to jest ruch newsowy, nienaturalny ruch związany z poruszaniem się rynku, tylko ruch wywołany newsami. I ja biorę dystans do tego typu ruchu. To nie jest tak, że w tym momencie rynek nam odbija i koniec bessy i T P. Nie, znaczy nie. Moim zdaniem nie, ale oczywiście mogę się mylić. Ostatnio mówiłem Wam ok o dalszych spadkach i tak jakby no cena doszła do tych poziomów, o których mówiłem. Mówiłem Wam o tym, że czekam na kolejne mocne potwierdzenie, jakim byłoby właśnie wybicie tej strefy popytowej, co nie miało miejsca, pod wpływem newsów cena nam odbiła. I okej, zostało to lokalnie zanegowane według tego, co się dzieje, według tego, co w tym momencie widzimy na wykresie. Natomiast dla mnie nie jest to jeszcze zanegowane i ja dalej oczekuję tych spadków. Ale to jest moja wizja tego, co ja widzę na wykresie. Oczywiście tak nie musi być, a ty nie musisz się z tym zgadzać. Tutaj jakby, powiedzmy, lokalnie się pomyliłem, wywołane to było newsami, zaliczyłem stop loss, ale żyje się dalej i gra się dalej. I cena dochodzi nam do wyznaczonych wcześniej poziomów przeze mnie, tak jak mieliśmy ten poziom i spadki. Tutaj pokazywałem Wam, jak zagrywałem pozycję na spadki wraz z moimi partnerami edukacyjnymi. I dalej ta strefa jest tutaj również strefą spadkową. I teraz bardzo ważna sytuacja, bardzo ważna sprawa. Jeżeli ta strefa tutaj nie pu-, znaczy puści i nie, nie utrzyma, no to możemy zobaczyć jeszcze dwadzieścia sześć tysięcy sześćset. To jest ważny poziom, według tego, co ja widzę tutaj na wykresie, ale gdyby pojawi się mega, mega siła, nawet nie wiadomo skąd, no to potem lecimy nawet do dwudziestu dziewięciu tysięcy dolarów. Tu jest ta ostatnia strefa podażowa przed rozpoczęciem tego ruchu spadkowego. Na razie tylko Wam zaznaczam, obserwuję, szukam kolejnych potwierdzeń. Na razie Widzę bardziej to spadkowo, tym bardziej po takich newsach, więc lokalnie myślę, że będziemy mogli zobaczyć tutaj po prostu bujanie się ceny gdzieś w tych strefach i właśnie rozpoczęcie właśnie tutaj lokalnego ruchu spadkowego. Zobaczymy na jak długo i do jakich poziomów. Pamiętajcie tutaj o tym wsparciu, tak, czyli wybicie dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy tysiące, tak, to wsparcie, to gdzie wcześniej były te szczyty, trzyma tutaj właśnie cenę na ewentualne dalsze ruchy. Jeżeli nam cena tutaj zjedzie, no to zwiększa nam się prawdopodobieństwo na kontynuację jednak tego ruchu spadkowego i wtedy take profity tutaj pod tym poziomem będą mogły być grane, czyli właśnie to mniej więcej te poziomy, które tutaj wyrysowałem. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o Bitcoina. Przejdziemy sobie za chwilkę do analizy E T H, natomiast to, o czym Wam mówię, to, czego uczę, analizy, które robię, robię na podstawie wiedzy, którą przekazuję w swoich kursach, tych pełnych kursach trzymiesięcznych znajdziecie na mojej stronie łukasz pacholski kropka p l, gdzie od podstaw po zaawansowane strategie tradingowe mówię Wam, w jaki sposób ja analizuję rynek, na podstawie czego robię te analizy, które Wam tutaj pokazuję. Jak również znajdziecie tutaj subskrypcje miesięczne z dostępem do moich grup Futures, Futures czy Spot, Spot Premium. Wszystko to jest napisane. Pamiętajcie o wakacyjnej promocji dwudziestoprocentowej na wszystkie kursy, zarówno te miesięczne, jak i te trzymiesięczne. Więc jeżeli to Was interesuje, chcecie mieć dostęp przede wszystkim do wiedzy, ponieważ ona jest dla Was najważniejsza, dla Ciebie jest najważniejsza, powinna być najważniejsza, plus dostęp do moich grup, to wbijajcie, zobaczcie, co dla Was przygotowałem. Ok, lecimy z analizą E T H. Mówiłem Wam ostatnio o tym, że jeżeli to zostanie wybite, ta flaga, no to zlecimy do tego poziomu. Co się stało? Zostało wybite, zleciliśmy do poziomu, cena nam odbiła. Gdzie odbiła? Tutaj właśnie do kolejnej strefy podażowej, o której mówiłem. Tutaj zleciliśmy stop loss, informowałem moich partnerów o tym, że jeżeli stop loss zostanie wybity, gramy szybkiego longa do strefy. Short wybity, long zrealizowany i w tym momencie mamy strefę podażową, o której również Wam mówiłem. I tutaj również oczekuję reakcji. Widać również tutaj po wskaźnikach, że powoli zaczyna nam tutaj już tej siły brakować. Tak mieliśmy tutaj właśnie wzrosty, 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 bam, mamy kolejny ruch, już na mniejszym wolumenie, już na mniejszej sile. Być może jeszcze cena zostanie troszeczkę popchnięta, natomiast jest to silna strefa podażowa. Zobaczymy, jak cena tutaj zareaguje. Oczywiście trzeba obserwować w tym momencie Bitcoina, E T H może gdzieś tam lekko się odkleić. Zobaczymy, czy kapitał też będzie przepływał. Warto to obserwować. Mówiłem Wam o tym w poprzednim materiale, jak to działało, jeżeli chodzi o cykle przepływu pieniędzy, kapitału z Bitcoina, E T H na market capy kolejne. I pięknie to również wtedy siadło. Więc to jest taka też lekcja dla Was, na co zwracać uwagę. W każdym razie jesteśmy w strefie podażowej. Jeżeli ona nam utrzyma tutaj cenę, znaczy utrzyma, zatrzyma cenę i będziemy mieli ten ruch spadkowy, to powinniśmy zobaczyć zejście według mojej analizy do tych tutaj poziomów. I ja tutaj będę miał swoje poziomy, znaczy w sumie to już mam swoje poziomy na realizację zysków właśnie z tego shorta. Ok, lecimy z dotem.
Na docie pojawiła się siła. Pojawiła się siła, wybiła ten lokalny ostatni szczyt i w tym momencie widzimy, że powoli, powoli ci Włosi to się tak kuźwa drą. Zbliża do kolejnych tutaj poziomów i tutaj dopiero taki silniejszy poziom właśnie podażowy to są okolice dziewięciu dolarów. Zobaczmy, jakie alty wybraliście w poprzednim materiale. Oczywiście dziękuję za wasze komentarze, za wasze łapki w górę. Dobra, i tak, mamy, chcieliście e, Linka i Alice. Linki Alice. Dobra, Linki Alice dawno nie było, więc zróbmy. Mamy pompę na Alice, wybity ostatni tutaj szczyt. Jeżeli jeszcze jedna, jeden ruch taki zrobi się tutaj na, na Alice, to właśnie możemy zobaczyć dojście tutaj do, chociaż to już ładnie doszło, w sumie nawet nie muszą, ale może być jeszcze ruch do okolic trzy dziesięć. Jeżeli chodzi o spot, kolejny, kolejny taki target mój to trzy pięćdziesiąt. Alice tutaj też dostała jakąś pompę fajną, ale tutaj będę już powoli obserwował, bo widzę, że może tworzyć się taki malutki wyckoff, ale przede wszystkim interesuje mnie to, że te szczyty zostały tutaj wybite. Więc jeżeli bitek będzie spadał, no to będzie fajnie tutaj można było szukać pozycji na spadki, ale spotowo to te targety dla mnie są do osiągnięcia. Zobaczmy linka jeszcze, tak, link, link też ładnie z tego co widziałem wybił. Gdzie jest ten link? Ok, mamy linka. Link nam powoli dochodzi do tego targetu. On był już osiągnięty, ale widzę, że może być jeszcze raz osiągnięty, a później okolice osiem sześćdziesiąt siedem, a następnie okolice jedenastu dolarów, gdyby pojawiła się po raz kolejny tutaj siła na rynku, ale osiem sześćdziesiąt siedem wygląda dosyć mocno, a potem właśnie te okolice jedenastu dolarów. Te poziomy zakupowe jak najbardziej są dalej aktualne. Plus jeszcze lokalny poziom. Mówimy tutaj o spocie, w tym momencie tak to wygląda. sześć czterdzieści. Ok, dziękuję za Wasze zaangażowanie, za Wasze łapki w górę, komentarze. Widzimy się w poniedziałek. Do zobaczenia, do usłyszenia. Niech Bitcoin będzie z wami. Piona.